Cześć wszystkim. Witam. Drugi dzień testów. <laughs> Na samym początku chciałem bardzo Wam podziękować za miłe komentarze. Film ma dobry chyba przesył, dobry przekaz. Fajnie się chyba go Wam ogląda. No i co? Dzisiaj jeszcze chwilkę nim pojeżdżę. Taki krótki odcinek pewnie zrobię z potwierdzeniem. Jeszcze za chwilkę będę te amortyzatory sobie z powrotem pozycjonował je na soft, żeby mieć z powrotem to porównanie i tą różnicę, bo tam też kolega jeden pytał, czy to na pewno działa. Jeszcze teraz pojeżdżę i potwierdzę na koniec filmu, czy to działa. Ale tak jak teraz jechałem na tym usztywnieniu na maksa, na tym hard, naprawdę trzęsie. Trzęsie całym ciałem, jest różnica, więc za chwilkę będę wiedział. No i co? No i jutro muszę go oddać. I tu Wam chciałbym jeszcze powiedzieć jedno. Tego oddaję, ale przyjeżdża do mnie jeszcze coś, to będzie niespodzianka. A dokładnie dwa modele jednego producenta. Zobaczycie dalej. Na razie nic nie mówię. Czekam na potwierdzenie. Myślę, że to wypali. Może jutro, może pojutrze. Przekręcimy sobie o raz, pyknęło. A zrobimy sobie jeszcze na maksa w dół. Zobaczymy na maksa odkręcone jak się jeździ. O, no ładnie kliknęło. Dobra. Bardziej się nie da. O, ale mięciutki teraz jest, zobaczcie. Jak się buja. Wcześniej się tak nie bujał. O tak, dobra, jedziemy sobie na takim. Czyli to działa, potwierdzone, że działa. Dobra. Ale fajnie to wszystko tak tutaj reaguje, naprawdę. Mała pojemność. Dla mnie to już naprawdę jest mała, a sprawia dużą przyjemność. No i teraz sprawdzimy, czy jest różnica.
No oczywiście, że jest. Jest, przyjemnie sobie tak. Naprawdę te osoby, które tym sprzętem będą jeździć, nie zawiodą się na zawieszeniu. Bardzo fajnie. On jest jeszcze długi, także rozstaw osi ma dosyć daleko. I może dlatego to też powoduje to, że on tak bardzo nie skacze, tylko pływa sobie. Naprawdę przyjemnie. Dla kogoś z chorym kręgosłupem sam raz. <laughs> 83 na godzinę. Patrzcie na kierownicę. Nic nie bije, nic nie rzuca. Naprawdę jestem <laughs> mega zdziwiony. Nawet i po asfalcie wszystko jest tak, jak być powinno. Kompletnie nic. Przyszedł czas na posiłek. Nie tylko jazda, trzeba również zjeść. <clears throat> Idziemy do kebaba u Karolka w Woli Rasztowskiej. Polecam. Bardzo dobry kebab, pizza. Teraz sobie wyjdziemy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę kebaba. Na cienkim.
Jaka wielkość?
Mały.
Mały na cienkie mięsko.
Z karkóweczki jak można, dobra? Średni.
Dobrze, na miejscu na wynos?
Na miejscu.
To wszystko będzie dla pana.
To wszystko.
22,50 poproszę.
Kartą. Dobra. Tutaj sobie zawsze zajeżdżamy z chłopakami na jedzonko po całej trasie, po całym dniu. Naprawdę jedzenie, no chyba kebab jeden z najlepszych, jaki jest tutaj w okolicy, więc polecam zajechać. No i dobra, pojedzone.
Oni tutaj na razie nie mają jeszcze bardzo szyldu, a nie, mają taki większy. Kebab, pizza u Karolka. Dobre jedzonko. Tylko nie brać giganta, chyba że na całą rodzinę. Kiedyś żeśmy wzięli z chłopakami po gigancie, przyjechałem tu pierwszy raz. To nawet pół nie mogliśmy zjeść. Za duży. Już tu się tak najedli, że do domu dojechałem. Także polecam i to miejsce odwiedzić. Lub jak ktoś jest miejscowy, to i tak na pewno wie, że tu jest dobrze. Dobra, jedziemy dalej. No i dobra, <clears throat> przyszedł czas na mycie. Myjemy, tankujemy. Zaraz będzie 100 km. Zatankujemy, zobaczymy, ile wejdzie. Umyjemy i oddajemy. I to by było na tyle z tym kładem. Tak jak mówiłem wcześniej, jest niespodzianka ode mnie dla Was. Będą dwa nowe kłady na moim kanale, ale to jest niespodzianka. <laughs> Także czekać cierpliwie. No i dobra, kładzik umyty. <clears throat> Jeszcze nim trochę polatam. Brakuje mi parę kilometrów do tych 100. Już nie będzie terenu. Te ostatnie 15 kilometrów zrobię tutaj po normalnych drogach, ale też mu będę tam troszkę gniótł. I wtedy zobaczymy, ile spalił tego paliwa. Zapraszam na dalszą część. Dokładnie mamy 101 i 200 metrów.
Słuchajcie, tak traktowałem go porządnie. 70 niecałe kilometrów w terenie i to takim piaszczystym, no sami widzicie, jak co było na filmach. I teraz około 30 km sobie zrobiłem asfaltem. A taka prędkość 80-90. Więc to coś wam na pewno podpowie, przybliży. I zobaczymy. Sam jestem ciekaw. Komisyjnie, żeby nie było, 9.5, on 9.8 nie potrzebuje. Nic mu to nie da. I lejemy. Jakby była hybryda, to już było odcięło pewnie. Ale z 11-12 to nie weźmie. No. Dobra. Mamy full. 13 prawie. Słuchajcie. No to był dobrze traktowany. Proszę zobaczyć. 12,90. Na 101 km. Także widzicie, mało nie spalił. 12, tak liczyłem 10-11, nie więcej. Ale naprawdę mu ogniowałem. Ja też jestem ciężki, bo ważę co 20 kg, więc on miał prawo spalić, no. No to tyle, słuchajcie. Zabrałem prawie pusty, oddaję pełny. Bardzo dziękuję Motorlandowi tutaj za udostępnienie mi tego egzemplarza. Pojeżdżone, zobaczone, ograne. Żegnam się z Wami. Wszystkiego dobrego.